Czy lubicie się błąkać po lesie w środku nocy z wiedzą, że coś zaraz może na was wyskoczyć i w najlepszym wypadku tylko was wystraszyć? No właśnie, ja też nie. I z tego powodu nie zapuszczam się o późnych godzinach w środek lasu, no chyba że muszę, to wtedy nie mam zbyt dużego wyboru, podobnie jak nasza trójka bohaterów. Nie, ty się nie liczysz, którzy muszą stawić czoła przerośniętym kurczakom. Siemaneczko, wy już wiecie, kim ja jestem, a to jest, jak się już prawdopodobnie domyślacie, fangame Deltatraveler, stworzony przez fanów. Podobnie jak jeszcze jedna postać, która poluje na naszych przyjaciół w tym samym ciemnym lesie. Kto to może być, się teraz zapytacie. Mogę wam podpowiedzieć, że jest to przeciwieństwo naszego dobrze znanego niebieskiego przyjaciela. No... U, mam cię! Odwal się od nas, ty cholerna... <coughs> Q C, czy wszystko w porządku? <laughs> Tak, nic mi nie jest, ale uciekł. Mam wrażenie, że za każdym razem, gdy mam okazję go zabić, on ucieka. Więc to tyle, jeśli chodzi o jego zabijaj lub bądź zabijany. <laughs> Tak, bo uciekł. A dzięki za uratowanie nas, ale a, mamy już te cztery części tej drabiny, więc nie wiesz czasem, czy nie potrzebujemy czasami ich więcej? A, racja. Wydaje mi się, że chyba mamy wszystkie. Niosę teraz tę, która znalazłam, więc przejdźmy się dalej i odbudujmy tą drabinę. Spotkajmy się w ślepym zaułku na wschód stąd. Hmm, no i poszła. Jasno opisane. Jestem pewna, że ma na myśli klif, do którego możemy dobudować drabinę. Chyba tak. Mm, ale Papyrus wyraźnie mówił, że będzie go trzymać na smyczy. <laughs> Aha, że Sansa. No tak, tak było. Może... E... O! Sans nas opuścił po ataku listowym. Może uciekł, gdy Papyrus był rozproszony. Obydwoje uciekli, kiedy odepchnęłam Krisa. Dobra, chodźmy już. <laughs> No dobra, to chodźmy na tą wschodnią część klifu. Szkoda, że nie doprecyzowała. <laughs> Po prostu pójdę na wschód i... O! Znalazłem cię. Hej. Hej! Wygląda na to, że przynieśliście pochodnie. A teraz chodźmy i odbudujmy tą drabinę i wynośmy się stąd. Mnie dziwi, że ona się nie bała iść w ciemnościach. <laughs> Ale okej. Za nami, prawda? Okej, jest Snowdrake. Nie jest aż taki trudny, jeśli się go pozna. Ach, cholera. Przepraszam, że o to pytam, ale czy możecie się zaopiekować tym Snowdrake'iem? Mogę wziąć od ciebie tą pochodnię, jeśli to ułatwi sprawę. Chyba możemy! Tak czy inaczej i tak nie mamy wyboru. No to lecimy! Ej, nie wiem, czy też zauważyliście, ale teraz Kris też reaguje. Wiecie, w tych cutscenkach, a nie po prostu stoi w bezruchu. Dobra. No to oczywiście tutaj standardowo byle co na Chrisie klikniemy i tak pewnie Susie i Noel go zmęczą, więc lecimy. Powiedziałeś Chilldrake'owi, że to wszystko jest nie tak, nic się nie stało. Susie celuje swoją bronią w Chilldrake'a, ale nic się nie dzieje. Noel przepuszcza śnieg przez zimne powietrze, nic się nie dzieje.
E, okej. To może, nie wiem, Kris ma jeszcze coś w zanadrzu. Czy ja mam tylko takie wrażenie, czy on nie staje się zmęczony? Właśnie, co nie? <laughs> Właśnie, dobre spostrzeżenie, Susie. Dobra, może Kris faktycznie będzie miał coś. E, to jeszcze raz spróbujmy tego. Okej, okay, zaś mówimy mu, że to jest wszystko nie tak, e, nic się nie dzieje. E, ciekawe. Będę musiał tutaj jakoś ogarnąć. E, jak to zrobić? Chilldrake patrzy na ciebie. Dobra. E, nie wiem, opowiedzmy mu żart. Ale no co, no dobra, spróbujmy już jeszcze raz S-Action i N-Action. E, mogę uleczyć kogoś, ale chyba to nie jest potrzebne. Dobra, po prostu dajmy N-Action i tyle. Robisz złą lodową grę słów, nic się nie dzieje. Kiedy zaś celuje swoją bronią, nic się nie dzieje. Noel też rzuca tym śniegiem, nic się nie dzieje. Czemu nic nie działa? Nie wiem, może muszę go oszczędzić, albo... Dlaczego to nie działa? Zgadzam się. No dobra, zakładam, że jak Susie o tym mówi, to faktycznie muszę zrobić coś innego, ale co ja mogę zrobić? Może muszę go pobić i zmęczyć? A, nie wiem. Nie wiem, na razie daj mi defend na wszystkim, bo i tak to nie działa, więc spróbuję sobie zaoszczędzić e, otrzymanych na pewno obrażeń. Kurczę, no. Hej, przestań! Uuu. Hej, dude. Chilldrake. Co tu się dzieje? Usłyszałem ryk z naprawdę daleka. Co jest z tobą nie tak? To chyba nie pomaga. Chili, uspokój się. Wszystko słyszałem. Wszystko ze mną w porządku. No dalej, stary. To ja, Snowy. Nie pamiętasz mnie? Nie zdziwię się, jak on go zje. O! O! Jest! Boże, co ja do cholery robiłem przez ten długi czas? Ta mgła doprowadziła mnie do szału. Ale teraz masz się dobrze, prawda? O tak, Snowy. Porzućmy już ten las. O, uciekli. <laughs> Super. I cyk, trzydzieści golda. Wow, ja e, nie spodziewałem się tego. Tak czy inaczej, udało mi się w końcu odbudować tą drabinę, więc spadajmy stąd. Jeszcze raz wam wszystkim dziękuję za pomoc. Przyjemność po naszej stronie, Q C. Okej, ona sobie już poszła na górę. I hej, to również oznacza, że my też możemy iść, więc spadajmy. Oj, się już widzę rozjaśnił las, ale chyba nie ma powodu, żeby tam wracać, więc chodźmy dalej. Dobra. <laughs> Nie. Więc a... Jak to jest możliwe, że las tam na dole był bezpieczniejszy niż całe to miejsce tutaj? Wygląda na to, że tamten most jest zepsuty i również jest pokryty mnóstwem kolców. Założę się, że chodziło o most. Okej. Uciekłeś z leśnego dołu i wróciłeś z powrotem na wyżej położoną nadziemną pustkę. Jesteś wypełniony mocą niezmiennych okoliczności.
<laughs> Nie mogę czasami z tych save'ów. Mamy skrzynkę. Użyć skrzynki, tak. Aha, nic tutaj nie mamy. O, tabliczka. Zamień każde X w nie wiadomo, a następnie naciśnij ten przełącznik. Uwielbiam, gdy odpowiedzi po prostu znikają. No cóż, może sami się dowiedzmy, co zrobić. Ach, nieważne. I tak nie mamy wyboru. Dobra. Mm. Tego, co ja pamiętam, mam zamienić każde X w kółko. Uuu, wy mi możecie klikać te przełączniki. Dobrze to wiedzieć. Dobra, spróbujmy od drugiej strony. Okej, czy zadziała? No oczywiście, że zadziałało. O, widzicie, o to mi chodzi. Kris też reaguje. Zatrzymajcie się! Wszyscy odsuńcie się na bok. O! <laughs> Czyżby kolejna walka? Słyszeliśmy wiele raportów o człowieku wędrującym z kilkoma potworami. <laughs> Czy widzieliście tego człowieka? Nie. Co ty? Co ty gadasz? A, a nie. <laughs> Ja nawet nie mam pojęcia, jak człowiek wygląda. Czy jesteś pewna? Wasza trójka dziwnie pachnie. Cóż, aha, my po prostu um, właśnie pomagaliśmy rodzince królików uciec z głębokiego lasu i walczyliśmy z, um, z tą Drake'ami tam na dole, więc a, może, może dlatego tak pachniemy. Hmm. Ta, to ma sens. Wszyscy wracajcie do miasta. Tutaj jest niebezpiecznie, zwłaszcza gdy w pobliżu grasuje człowiek. Okej, załapałam. <laughs> No. Ludzie niebezpieczni. To trochę zbyt na wyrost powiedziane, nie sądzisz? I dlaczego oni nie ogarnęli, że Kris jest człowiekiem? Kris, pamiętasz, co ci mama mówiła? Albo o, co mówiła wersja twojej mamy z tej fioletowej jaskini? Oni chcieli tak jakby zabrać twoją duszę lub coś w tym stylu. Znaczy, nie mam pojęcia, jak myślisz, co tutaj się dzieje? Jestem tak samo zdezorientowany jak ty, zgadzam się z nimi. Coś im się musiało stać. Trzy kropki. Hmm. Dobra, dajmy, że jestem tak samo zdezorientowany jak ty. <laughs> Nawet jak znamy prawdę. Eee, nie wyglądasz na takiego. A co myślisz o tym, że oni mogli mieć jakąś wojnę pomiędzy sobą lub coś w tym stylu? Zastanawiam się, czy w tym podziemnym świecie ludzie i potwory są bardziej agresywne względem siebie. Co jest trochę niepokojące, biorąc pod uwagę to, co wiemy o ludzkiej mocy. <coughs> Czekaj, co? Tylko trochę nudnej historii. <laughs> W takim razie przestańmy marnować czas. Spadajmy stąd. Dobra, no to przestańmy marnować czas i spadajmy stąd. U, guzik na drzewie. Co on tutaj robi? Na tym drzewie znajduje się bardzo kuszący, duży, czerwony przycisk. Czy go nacisnąć? Kurde, oczywiście, że tak. Nacisnąłeś guzik. To jest... Co? <laughs> No... <laughs> Kris, dlaczego to klikłeś? Jezu. Jesteś w stanie wstać, prawda? Kris? Dobra. Ciebie nie dotykam, ale jestem ciekaw, co się stanie, jak odpuszczę sobie. Czego nacisnąć? Nie. Powstrzymałeś się przed naciśnięciem tego przycisku. Dobra. O, cześć. O, witajcie. Ty! Dlaczego do cholery nie pilnowałeś Sansa? O czym ty mówisz? Wpadliśmy w jego głupią zasadzkę, głupku. Co? To niedorzeczne. On uważnie mnie słucha i właśnie stoi obok mnie. Ja myślałem, że on niezwykle cicho się zachowuje. <laughs> Ty myślałeś? Gdzie on mógł się... O, on jest tam. Przy następnej zagadce. Więc on uciekł, zanim ja tam mogłem się znaleźć. Przepraszam was za to. Aczkolwiek wiem, że on jest zagadkę przed nami. Jestem w stanie nawet go stąd zauważyć. Więc wszyscy jesteście teraz od niego bezpieczni. Ale a! W tym miejscu znajduje się kolejna zagadka do rozwiązania. Chciałem ją zrobić na kształt swojej twarzy, ale... Ale Sans chciał, aby była bardziej onieśmielająca. <laughs> Więc zrobiłem ją w kształt jego twarzy. Ale nie jestem pewien rozwiązania. Możecie być przy tym, kiedy będę rozkminiać rozwiązanie. I pamiętajcie, nie powinniście wciskać żadnych fajnych czerwonych przycisków, na które się bezpośrednio nadziejecie. Nie! Kris, nie wciskaj tego czerwonego przycisku. <laughs> To już wiemy. O, faktycznie jest twarz Sansa. Zobaczmy mm, instrukcję. Zamień każde X na zero, następnie naciśnij przycisk. Głupi znak. Sami się o tym przekonaliśmy. Susie, nie sądzę, żeby poprzedni znak wiedział, że został zniszczony. <laughs> Dla mnie to brzmi, jakby to zrobił nasz zły przyjaciel, jeśli pytasz mnie. <laughs> Czy chcielibyście podpowiedź? Cóż, no to źle dla was. Ponieważ sam nie jestem pewien rozwiązania. Więc pospiesz się. Cóż, staram się. <laughs> Dobra. Wygląda na to, że sami będziemy musieli to rozwiązać. Dobrze wiedzieć, że wy tam na mnie czekacie. Z tego co widzę i tak muszę wejść tutaj, więc o, wejdźmy. I, i, i... Wygląda na to, że będę musiał tutaj przejść, tutaj, w dół. Okej, teraz jestem przy drugim oczku. Eee, przy którym będę musiał chyba tutaj zejść na dół. Okej, mogę sobie teraz ten kącik uśmieszku zrobić. E, teraz tutaj, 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 okej.
O, i teraz to oczko mogę zrobić dokładnie w taki sam sposób. I teraz tutaj do góry, na dół i bang! Mamy zrobioną całą zagadkę. Tylko jeszcze stąd wyjść, nie zahaczając niczego. A więc udało ci się zwyciężyć nad tą zagadką. Jak i również ona nie eksplodowała. Imponujące. E, aczkolwiek następna zagadka nie będzie tak bezpieczna. Mam nadzieję, że posiadasz umiejętności w postępowaniu z zestawem zasad. Nie. <laughs> Co jest? Czemu ty przeszłeś przez skałę? Kris, dlaczego nie mogliśmy po prostu wspiąć się na te skały? To znacznie ułatwiłoby rozwiązanie tej zagadki. Myślę, że dla ciebie to byłoby łatwiejsze. Kris jest dość niski. Ach, racja. Czekaj, a co gdybyśmy po prostu go rozciągnęli, żeby był wyższy? <clears throat> Nie! Zostaw mnie. A właściwie nie jestem pewna, czy to zadziałałoby w przypadku ludzi. <laughs> Chodźmy. <laughs> Czyli co, was można rozciągać? Dobra. Widzę, że tutaj mamy ice capy. Z tego, co mi się wydaje, z nimi chyba walczyliśmy. Ale jeszcze raz sobie z nimi powalczymy, bo to było dawno. Dobra, Ice Cap. Pamiętam, że chyba trzeba było ignorować jednego. Dopiero później można było mu chyba ukraść tą czapkę, więc na razie ich ignorujmy. Wszyscy odwrócili wzrok od kapelusza Ice Capa. Nagle Ice Cap wpadł w szał. Popatrz się na mój cholerny kapelusz. <laughs> Jak się wkurzył. <laughs> No nie, kolce mnie atakują. Okej. Ice Cap szaleje wokół ciebie. Dobra, mm, teraz prawdopodobnie będę musiał mu to ukraść, a my już możemy sobie wkurzać mm, drugiego Ice Capa. Spróbowałeś ukraść kapelusz Ice Capa, aczkolwiek nie jest wystarczająco osłabiony. Mhm, Susie obraża Ice Capa. Wygląda na zmartwionego. Noel próbuje przemówić do rozsądku Ice Capowi, ale on ją spoliczkował. Hej, to niegrzeczne. Zabieraj swoje ręce ode mnie, skurwy... Jezus! Mówi mi to głupi świąteczny jeleń. Jak? Co jest? Ja się nie spodziewałem, że w tej grze faktycznie napotkam prawdziwe przekleństwa. Ice Cap szaleje wokół ciebie, czyli jeszcze raz będę musiał go zignorować i dopiero później będę mógł mu ukraść czapeczkę. Wszyscy odwracacie wzrok od Ice Capa. Wygląda na pokonanego. Dobrze, już mnie to nie obchodzi. Okej, zrobimy tak, bo widzę, że ta walka jest dosyć długa. Jednego oszczędzę teraz, a drugiego wam skipnę. Nie chcę was też zanudzać. Ice Cap desperacko pragnie uwagi. Czy teraz mi się uda ukraść jego czapencję? Spróbujmy. A wy mm, się może brońcie na razie. A Noel niech uleczy Chrisa. Okej. Spróbowałeś ukraść czapkę Ice Hata. I ci się udało. Czapka rozpłynęła ci się w dłoniach. No ale oczywiście mnie uleczyła. Jaki jest sens? Twoja głowa wygląda na tak nagą. <laughs> Okej. W ogóle jednego zmęczyłem, a drugiego udało mi się zrobić na żółto, więc tak pół na pół, bo jednego oszczędziłem, a drugiego uśpiłem. Hmm, następne drzewo. No cóż, nie mogę go zobaczyć. Jest przynajmniej lepsze. Dlaczego? Bo nie ma bomby na sobie. <laughs> Dobra, chodźmy dalej. Witajcie. A, tutaj jest wasza trójka.
Czuję się tak, jakbyśmy nie rozmawiali ze sobą jakiś czas temu. <laughs> Szybciej kontynuuj. Co to do cholery jest? Chętna do wcześniejszej kontynuacji. Co? Cóż, to zagadka była ładna. Ech, trochę brutalna, ale wciąż łaskawa. Została wyprodukowana przez wspaniałą doktor Alphys. <laughs> Świetnie. Widzicie te płytki? Ja testowałem nowe funkcje tej wersji. Jestem dość zdziwiony, że nie uwięziłem siebie w niej. Z nową siłową pułapką, która jest w stanie uwięzić rozwiązywacza zagadek. Ale on gada od rzeczy, nie? Jak możecie zobaczyć, te kafelki różnią się kolorami. Te. Każdy kolor ma inną przypisaną funkcję. Czerwone płytki są niemożliwe do przejścia. Nie możesz po nich chodzić. Żółte płytki są elektrycznymi płytkami. One cię porażą prądem. Nie tak bardzo jak kula, ale nadal będzie boleć. Jakież to będzie krępujące, jeśli zginiesz od nich. <laughs> Mówiąc już o zginięciu, stare zielone płytki nie sprawiały się dobrze w śmiertelnej pułapce. Więc te nowe będą generować kulę ataku. Osobiście zaopatrzyłem je w kości, więc uważajcie. <laughs> Płytki pomarańczowe są zapachowe, o zapachu pomarańczy. Sprawią, że będziesz pachnieć pysznie. Niebieskie płytki to są płytki wodne. Przepłyń przez nie, jeśli chcesz, ale jeśli będziesz pachnął pomarańczami, piranie cię ugryzą. <laughs> To może zaboleć, ale nie będziesz w stanie przejść przez nie. Jak i również, jeśli niebieska płytka będzie znajdować się obok płytki żółtej, wtedy woda porazi cię prądem. <laughs> Fioletowe płytki są śliskie. Kiedy na nią nastąpisz, prześlizgniesz się do następnej płytki. Aczkolwiek śliskie mydło pachnie jak cytryny, której piranie nie lubią. Fioletowe i niebieskie są okej. Różowe płytki nic nie robią. Możesz po nich chodzić ile tylko chcesz. W końcu białe płytki. One są twoim celem. Zagadka zostanie ukończona, kiedy nastąpisz na nią. Okej. Jak to brzmi? Czy zrozumieliście? <laughs> Ja... A, a jeśli to nie byłoby oczywiste, Kris musi to rozwiązać. A jeśli chodzi o was obojgu, możecie pomóc mu... <clears throat> Co do cholery mamy z nimi zrobić? Możecie śledzić zapach Chrisa. Jeśli Kris nadepnie na pomarańczową płytkę, wtedy będzie pachnąć pomarańczami. Jeśli Kris nadepnie na fioletową płytkę, będzie pachnieć cytrynami. Kris może pachnąć tylko jedną rzeczą naraz. Więc tylko jeden z was może trzymać znak podniesiony ku górze. Ja zrozumiałem. Czekaj, pogubiłem się. Jakie jeszcze raz były zasady? Gdy Kris pachnie cytrynami na fioletowo? To co jeszcze? Okej, chyba będę musiał się powtórzyć.
Przestań tracić czas. Ech, niech to. Zapamiętają zasady metodą prób i błędów. W takim razie nie będę marnować więcej czasu na wyjaśnienia. Co do cholery? Ach, tak właściwie jeszcze jedna rzecz. Ta zagadka jest całkowicie losowa. <laughs> Kiedy wcisnę ten przełącznik, sprawię, że zagadka stanie się tak losowa, jak jej nigdy wcześniej nie widzieliście. Nawet ja nie będę znać rozwiązania. <clears throat> Czyli tak samo jak do poprzedniej. Nie, <laughs> przygotujcie się. Jestem ciekaw, czy zostanie powtórzony żart z Undertale'a. <laughs> Zaraz się przekonamy. <laughs> Mam silne przeczucie, że tak się <laughs> może stać. Okej. <laughs> Okay. Wiedziałem! Co? Mmm, wydaje się dość łatwa. Kris, myślisz, że będziesz w stanie ją rozwiązać? <laughs> O nie, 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 nie tym razem. <laughs> No to jedziemy. O, tego się nie spodziewałem. Poświęć na to tyle czasu, ile potrzebujesz, Kris. <laughs> Ponieważ możesz zginąć, zanim się zbliżysz. Kris, nie próbuj przez to przebiec. Kris, nie pytaj mnie o pomoc, ponieważ za cholernie pamiętam, jak to działa. <laughs> Powodzenia, Kris. Yeah, thanks about that. Uh... Nie! Tu były te! O! Y! Zaraz. Chwilę. Uh, tutaj. Teraz pachnę jak cytryna. I mogę chyba wejść do wody, z tego co mi się wydaje. E, Okej. I'm in, I'm in. Dobra, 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 na spokojnie. Okej, tutaj. Nie, nie! W lewo. E, zaraz. Mam jeden H P. <laughs> Aha, i tu jest biały. E, yeah, right. To nie jest twój los. Ralsei do nas mówi. Proszę, nie poddawaj się. Yeah, thanks. Teraz się tak zastanawiam, jakbym poszedł do góry i tutaj, to już bym pachnął. Zaraz. Muszę pójść do góry na to mydło i teraz się wrócić i pójść do wody, tak? Tak, będę w stanie wtedy wejść do wody. Mm. O, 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 okej, okej, okej. I'm in, I'm in, I'm in. To wygląda na to, że tutaj teraz będę sobie mógł przebiec chyba na sam dół. Dobra, spróbujmy. O, no nie, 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 nie. Chwila. Spokojnie. E, pachnę jak... Mm. Zaraz. Eee, co ja mam zrobić? A, chwila, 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 chwila. Mogę się wrócić. Eee... Kurde. Dobra, zaś jestem tu. Aha, patrzcie, tu jest fioletowy. Mogę się cofnąć i pójść tutaj od razu na dół.
Jest! W samą porę. Zajęło ci to sześćdziesiąt trzy sekund na ukończenie tej zagadki. <laughs> Czy nie rozmawiałeś ze znajomymi o zasadach? Gdybyś tylko zrozumiał funkcję tych płytek. No dobrze, nieważne. Twoja łamigłówka nie była dla nas wyzwaniem, głupcze. <laughs> Bonehead. Po prostu poddaj się. Szefie, myślę, że już nadszedł czas, aby przestać się bawić z nimi w tą grę. Nie, jeszcze nie. Mam w zanadrzu jeszcze jednego asa w kolczastym rękawie. <laughs> I on może być dla ciebie zbyt śmiertelny. <laughs> To jeszcze nie koniec. <laughs> O, Sans! Dobra. Dlaczego jego wyjście wydawało się tak puste? Prawdopodobnie dlatego, że nie zaśmiał się głupio. <laughs> Ale kogo to obchodzi? Wydaje się, że prawie skończyliśmy z tymi głupotami. Spadajmy.